Witam serdecznie, dzień dobry bardzo. Tutaj Renata Zarzycka. Piękny tydzień się zaczyna, piękny, słoneczny. Popatrzcie, jakie słońce jest za mną, przepiękne, przecudne. A przede mną ogród też przepiękny, przecudny. Popatrzcie. I azalie, i różne piękne, piękne rośliny. A ja dzisiaj już chcę Was zaprosić na spotkanie, które będzie w piątek w Rzeszowie. Spotkanie dotyczące zdrowia, serii Zdrowie i Dobrostan. Ja zajmuję się ponad 30 lat medycyną naturalną i serdecznie Was zapraszam. Wiele osób korzysta z moich audiobooków, z moich książek, które są powszechne na wielu platformach cyfrowych. Tak w Polsce, jak i za granicą. Bez problemu znajdziecie w Irlandii, w Niemczech, w Holandii, w Australii, ponieważ są na platformach też amerykańskich. I zapraszam Was na spotkanie o godzinie 18 w Rzeszowie, na Słocinie, to jest Paderewskiego 96A, o ile pamiętam. Zaraz jak jedziemy z obwodnicy, zjazd, pierwszy dom i skręcamy. Jest taki wielki plakat, obiady domowe. <laughs> To jest ten budynek. Tam jest piękna sala na prezentację zdrowotną, jak w łatwy sposób zachować zdrowie, profilaktykę stosować. Można zadawać pytania odnośnie własnych problemów zdrowotnych. Macie konsultację przy okazji taką na spotkaniu. Wszyscy przy okazji dowiedzą się wielu informacji dzięki temu, że zadacie pytania odnośnie swoich przypadków czy swoich znajomych. Natomiast wszyscy się uczymy oczywiście, tak? Natomiast prywatne konsultacje też prowadzę, wiele osób z nich korzysta, nie tylko stacjonarne, ale przede wszystkim online, ponieważ jestem online w internecie, cyfrowe spotkania prowadzę i jestem dostępna również na konsultacje prywatne, jednogodzinne, dwugodzinne odnośnie diety, suplementacji, a przede wszystkim psychosomatyki, bo najwięcej osób do mnie zgłasza się takich, które nie wiedzą, czy trzeba im pomóc bardziej psychologicznie, czy dietetycznie. I my to wszystko łączymy razem ze sobą, czyli psychosomatyka. I to najczęściej mnie interesuje, więc robimy i ćwiczenia, terapię, warsztat, żeby zmienić coś w głowie z myśleniem, bo co z tego, że weźmiecie suplement, czy dietę zmienicie, jak tutaj się nie zmieni to myślenie, przekonania, myślenie o starych sprawach, o przeszłości, bo nieraz tkwimy po prostu w przeszłości i to nas trzyma. Trochę poprawimy nastrój, ale później wracamy myślą gdzieś tam. A trzeba zmienić myślenie, emocje związane z jakąś sytuacją zdrowotną i z jakąś sytuacją z przeszłości i od razu nam się zmienia nastrój patrzenia i zdrowie na ten temat. Więc zapraszam Was na spotkanie Słocina, Rzeszów, Paderewskiego 96, zaraz przy zjeździe z obwodnicy pierwszy, drugi dom. Tam taki wielki plakat obiady domowe, to tam skręcamy. Piękna sala, godzina 18, bądźcie nawet wcześniej z 15 minut. Degustacja produktu, więc będziecie mogli pokosztować albo mogły i przyprowadźcie też znajomych na spotkanie. Około 2 godziny przewiduję takie spotkanie i możecie mi zadawać pytania. Jestem gratis dostępna w tym momencie dla Was. Rzeszów, Paderewskiego 96 i do zobaczenia w Rzeszowie w piątek Paderewskiego 96A. Dajcie znać również, jeżeli ktoś by się wybierał na to spotkanie, żebyśmy wiedzieli, ile przygotować miejsc dla Was. Miłego dnia, do usłyszenia, do widzenia i do zobaczenia.